коли починають дівчина з хлопцем жити інтимним життям, то вони, ця сфера сексуальна є настільки сильна, що вона занурує людину цілковито. І він дивиться потім на дівчину тільки через ті дознання приємності сексуальних, але не, не бачить, хто вона є, що вона любить. Co e, w głowie, co w sercu, on nic tego nie widzi. On e, konsumuje, spożywaje tylko te, je to, co jest przyjemne to, co ona może jemu zaproponować, przez swoją seksualność. I, na, i nawzajem, ona patrzy na niego, jak na tego, kto jej daje zadowolenia. I nie, Cała sfera jest tak na tyle silna, ale ona potem schodzi na drugi plan. Ona nie jest zawsze na pierwszym planie. I dlatego oni nie znają tego jednego. ślub, ślub. bo trzeba, bo szybko, bo, bo my już lubimy, i rodzice mówią: to dlaczego żyjesz razem bez ślubu i tak dalej. I mm, trzeba żyty w czystości.